Siemanko, dzisiaj pierwsze wrażenia z użytkowania smartfona Redmi Note 10 5G. Wiem, że dość często w komentarzach pojawiała się ta opcja, w sensie tego smartfona, żeby go przetestować przeze mnie. Wreszcie udało mi się go otrzymać od Xiaomi, także bardzo dziękuję. Redmi Note 10 5G, nie Redmi Note 10 Pro, bo ten smartfon jest już w wielu recenzjach. Jeśli chodzi o pudełko, mamy tu wersję 4 GB RAMu i 128 GB pamięci wewnętrznej. Graphite Grey, czyli będzie to grafitowa szarość. Jeśli chodzi o ten smartfon, taki jest kolor. No pudełeczko takie standardowe, raczej nic tu nowego nie ma. Tak na szybko pokażę, co było w pudełeczku. No ja już używam ten smartfon 3 dni, także oczywiście go rozpakowałem, żeby nie był to tylko unboxing, ale może jakieś pierwsze wrażenia z użytkowania. Tu oczywiście folika, która znajdowała się na smartfonie. Tutaj mamy książeczki, igiełkę do tacki. Dalej, co tu jeszcze jest? Oczywiście ładowareczka. Jak widzicie, żadnych słuchawek nie było. Kabel USB, USB-C na pewno jest tutaj, także to już też jest standard. Jeśli chodzi o ładowarkę, mamy tutaj szybkie ładowanie. Zobaczmy sobie, ile tutaj mamy watów, 22,5 maksymalnie. No dobrze, zobaczymy oczywiście w recenzji, jak będzie się to sprawować. A teraz sam smartfon, tak on się prezentuje. No tutaj <laughs> oczywiście jest już na pewno plastik, nie można się pomylić, to od razu po prostu czuć przy pierwszym kontakcie z tym smartfonem. Tak on się prezentuje, tak wygląda tył tego smartfona. Jak widzicie, mamy tutaj trzy aparaty teoretycznie. Dlaczego teoretycznie, to zaraz o tym opowiem. No i co? Tutaj oczywiście mamy czytnik linii papilarnych. Z boku to już też robi się powoli standard w tej średniej półce. Mamy oczywiście przyciski głośności. Tu mamy tackę SIM, SD. Tutaj natomiast mamy znowu wejście do słuchawek mini jack. Nie wiem, dlaczego teraz przenieśli to na górę smartfona zamiast na dół. Mamy tutaj mikrofon oraz diody podczerwieni. No i oczywiście na dole mamy głośnik oraz USB-C i mikrofon. Tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o przód, no to oczywiście jak widzicie jest ekran. Tutaj mamy aparat selfie. Jest on na samym środku ekranu. No jest on wbudowany oczywiście w ekran, także tak to się prezentuje. Coś mi dzisiaj nie ostrzy ten aparat, poczekajcie.
Dobra, już jest lepiej, jak widzicie, tak to się prezentuje, jeśli chodzi o ten aparat. No i co? Generalnie, co mogę powiedzieć już na ten moment o tym smartfonie? Ekran, muszę powiedzieć, jest dość przeciętny. No te kąty są no, przeciętne niestety. Oczywiście mamy tu ekran IPS-owy, nie AMOLEDowy. No ale generalnie nie jest on jakiś tragiczny, żeby nie było, że tutaj jakoś go stygmatyzuję. Także nie jest generalnie źle. Dobra, jeśli chodzi o samą szybkość działania tego smartfona, no to jest naprawdę ok. Nie miałem żadnych problemów, jeśli chodzi o jakieś tam zacinki, przycinki, przepraszam, jakieś lagowanie. Nic z tych rzeczy się tutaj takiego nie działo. Dobra, przejdźmy sobie teraz do aparatu i pokażę Wam, o co chodzi. No i właśnie, jak widzicie, mamy tutaj tak naprawdę tylko jeden aparat, jeśli chodzi o wybór tutaj w automacie, ponieważ reszta jest tak naprawdę nieaktywna. Oczywiście możemy sobie zrobić zdjęcia makro i zaraz Wam pokażę, jak to zrobić tutaj. Natomiast no, jeśli chodzi o jakość tych zdjęć, no to no jest tak sobie, a nawet przeciętnie. Także tak naprawdę mamy tylko, przepraszam, mamy tylko jeden aparat tak naprawdę i on ma 48 megapikseli. Tutaj jest oddzielny oczywiście tryb, w którym możemy robić zdjęcia z maksymalną rozdzielczością. No i oczywiście mamy tutaj HDR w automacie i sztuczną inteligencję. Także jeśli chodzi o aparat, to tak to się prezentuje, czyli podobnie jak w Redmi Note 9T bodajże też był jeden aparat, mimo iż z tyłu wyglądało to po prostu inaczej. Mamy tryb nocny, no ten aparat będzie na pewno podstawowy, choć oczywiście ten główny aparat wcale nie musi być zły. Zrobiłem kilka zdjęć, wrzucę Wam zaraz. No muszę powiedzieć, że nie jest źle, ale na razie oczywiście robiłem te zdjęcia raczej w bardzo dobrych warunkach oświetleniowych, także sprawdzę sobie, jak to działa w gorszych warunkach i w nocy. No i oczywiście powiem Wam w recenzji, jak to wygląda, także gorąco Was zachęcam do subskrypcji kanału. Za około plus minus 2 tygodnie będzie recenzja, także subujcie kanał, klikajcie koniecznie dzwonek, żeby nie przegapić tego filmu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Może jeszcze czytnik linii. Tutaj nie ma żadnych problemów, to jest naprawdę, działa tutaj bez zarzutu. Dotykamy i już nam się odblokowuje smartfon, także absolutnie nie ma na co narzekać. Reszta w recenzji, także na dziś dzień tak to się prezentuje. Smartfon typowo z średniej półki. Czy będzie miał szansę gdzieś tam namieszać w tej średniej półce, to się jeszcze okaże. Dobra, to chyba dzisiaj już wszystko. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.